Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Z tej strony Paweł Śliwa, bieżąca analiza techniczna, ostatnia w tym tygodniu, czyli sprawdzamy, co się pozmieniało na wykresach i oczywiście to, co jeszcze może się wydarzyć na początku przyszłego tygodnia, bo unikamy jeszcze przecież tematów związanych z jakimiś prognozami. Dobrze, zaczynamy od walut. Euro U S D, który dotarł do poziomu jeden piętnaście i dość mocno się cofnął. To jest sprawa między innymi informacji, które wczoraj napłynęły, fundamentalnych. Można założyć, patrząc na to, co, co się wydarzyło pod koniec miesiąca kwietnia, że jeżeli czeka nas powtórka z historii i nie uda się przełamać jeden piętnaście, to w dość szybkim tempie cena może chcieć wrócić do jeden dwanaście siedemdziesiąt. Ja na razie jeszcze mam linię poprowadzoną, taką przyspieszoną na godzinówkach, linię poprowadzoną po szczytach. Zobaczymy, czy ona zostanie utrzymana. Mam wrażenie, że może się to nie udać, a tym samym też rzeczywiście ten fioletowe wsparcie tutaj będzie grało pierwszoplanowe skrzypce albo jeszcze dzisiaj, albo pod koniec, albo na początku przyszłego tygodnia. Funt brytyjski. Rozbudowuje nam się faza spadkowa na wykresach godzinowych. To jest efekt bliskości jeden trzydzieści sześć oporu wyższego rzędu. Mamy oczywiście też nowy szczyt, czyli ten przełamany z końcówki miesiąca maja. Jedno wsparcie w tej chwili jest testowane, ale to chyba jeszcze niżej muszę zejść, patrząc na wykresy godzinowe, czyli okolice jeden trzydzieści pięć czterdzieści, potem niższa zielona strefa to jest jeden trzydzieści pięć. Oczywiście to przełamanie już tej pierwszej będzie poważnym sygnałem słabości posiadaczy długich pozycji i trzeba na to będzie zwrócić większą uwagę w najbliższych godzinach. Ale na razie szansa na um, umocnienie funta szterlinga oczywiście jeszcze pozostaje i kontynuację trendu wzrostowego zarówno w skali dziennej, jak i godzinowej. Dolar australijski wyszedł powyżej zero sześćdziesiąt pięć i próbuje tam zostać. Duży górny cień na wczorajszej świecy bynajmniej nie jest jakimś szczególnym sygnałem ostrzegawczym. Oczywiście możemy tutaj go duplikować i porównywać z tym z formacją z dwudziestego szóstego maja, ale jak na razie cena chce, czy też ma ochotę dzisiaj przetestować sobie zero sześćdziesiąt pięć już jako wsparcie. I porównując się do przeszłości wspomnianej przeze mnie formacji spadającej gwiazdy, wtedy właściwie jednym susem cena zeszła poniżej. Zobaczymy, czy tym razem będzie podobnie, czy jednak tutaj pojawią się kupujący. Jeżeli się pojawią, no to oczywiście seria wyższych szczytów, czyli trend wzrostowy pozostanie z nami. Będziemy spoglądali na większą falę aprecjacji dolara australijskiego. N Z D zostawia nam właśnie takie kształty związane trochę z prospadkowe, czyli spadającą gwiazdę w dniu wczorajszym.
To nie musi być zmiana sentymentu, bo to może być zaproszenie do testowania zero sześćdziesiąt U jako wsparcia, czyli kolejna korekta może tutaj mieć miejsce, a tym samym też impuls wzrostowy wcześniej czy później może się pojawić. Pytanie tylko, w jakiej skali będziemy to rozpatrywali, czy w skali dziennej, czy też tygodniowej, tak? No bo na tygodniówkach ewidentnie widać, że pojawiały się naruszenia zero sześćdziesiąt i cena mimo wszystko schodziła gdzieś tam poniżej. Dzisiaj piątek, więc musimy poczekać na cenę zamknięcia, żeby móc ocenić ten kształt dziennej świecy. Na razie korpus jest koloru białego, więc trzymamy się pozytywnego scenariusza dla Z D. Spoglądamy na wybrane P L N-y, bo zostawiliśmy je na chwilę. W przypadku euro-P L N mamy ruch w kierunku cztery trzydzieści. Przypomnę, że też cztery dwadzieścia pięć było bardzo ciekawą wartością, naruszano w ostatnim czasie, ale jako wsparcie się nadawało. cztery trzydzieści to jest najbliższy opór, więc jeżeli podaż ma się gdzieś pojawić, to właśnie tutaj, po to, żeby bronić naszej jednostki monetarnej i spychać ją na niższe poziomy. Patrząc strukturalnie, no to rysuje nam się taki prostokącik w zakresie cztery trzydzieści, cztery dwadzieścia dwa, bo to cztery dwadzieścia pięć jest mniej respektowane w ostatnim czasie, przynajmniej na wykresie dziennym, więc to też jest jakiś argument, który można sobie jako figurę geometryczną na, na wykresie zostawić. Wyjście górą albo dołem z tej figury wskaże nam przyszły kierunek ruchu ceny w jakimś bardziej rozsądnym, dłuższym okresie czasu, bo jak na razie to była widoczna konsolidacja. U S D P L N pozostaje pod wpływem linii trendu spadkowego wyższego rzędu. Jest problem, żeby wyjść powyżej cztery siedemdziesiąt sześć, cztery siedemdziesiąt, przepraszam, trzy siedemdziesiąt pięć i trzy siedemdziesiąt sześć, to jest ta zielona strefa. Ja ją przeciągam w prawo, to jest niższa półka związana z oporem po tym, jak trzy osiemdziesiąt było poważnie traktowane jako kandydat do przeceny i zrobienia nowego dołka. Tego nowego dołka nie ma, czyli te minima z kwietnia cały czas z nami pozostają, więc strukturalnie jest tutaj przestrzeń na to, żeby P L N się dalej umacniał. Ja nie spoglądam na, na razie na północ, ponieważ ta niższa półka cały czas jest tutaj utrzymywana i broniona. Po jej przełamaniu tak, trzeba będzie wrócić do trzy osiemdziesiąt i zastanowić się, czy jest to nadal kluczowe miejsce dla tego wykresu. Surowce. Rozpoczynamy oczywiście od ropy. Mamy kolejny dzień, można już mówić, że cały tydzień tak naprawdę z testowaniem sześćdziesiąt pięć, przepraszam, sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt w przypadku ropy W T I. Zmienność jest bardzo mała, jest ewidentne wyczekiwanie na coś. Ja tam sobie podglądam oczywiście różnego rodzaju komentarze, także i te związane z podażą, czyli z krajami OPEC, jak jest, jakie są plany i sugestie co do wydobycia w kolejnych tygodniach czy też miesiącach. Na razie nie przekłada się to ani na wzrosty, ani na spadki, czyli ewidentnie właśnie takie wyczekiwanie jest widoczne. Na ropie Brent sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pozostaje oporem. Sytuacja bliźniacza, mamy wykres poruszający się bardziej w bok, ale ja gdzieś z tyłu głowy pamiętam, że to może być ruch korekcyjny, rozciągnięty oczywiście w czasie, więc będę też zakładał, że ten nowy dołek się może pojawić wcześniej czy później. To lepiej widać na wykresie tygodniowym. Podobnie zresztą jak i w przypadku ropy W T I. Złoto stabilizuje się i pozostaje powyżej trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt. Przeciągam w prawo tą górną niebieską strefę jako wsparcie, które może być trampoliną do, do ataku na trzy tysiące pięćset. No, taki jest układ wykresu, więc nie możemy tutaj jakoś inaczej tego nadinterpretowywać. Sytuacja odwróci się oczywiście o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli notowania zeszłyby poniżej trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt. Wtedy ja od razu sięgam po e, początek maja, przecenę poniżej tej, tego, tej zielonej strefy i zamienienie jej w opór przyniosło nam spadki w okolice trzy tysiące dwieście i niższych poziomów. Także mamy wzorce, z których możemy korzystać nawet z niedalekiej przeszłości, ale na razie to popyt pilnuje tej półeczki i może to zapowiadać wypchnięcie ceny złota na wyższą, na wyższy pułap. Indeksy. Tą grupę tradycyjnie rozpoczynamy od DAX-a. Wczoraj pojawił się duży górny cień na dziennej świece. O tej formacji już dzisiaj mówiłem, świecowej formacji, to potencjalnie spadająca gwiazda. Zwykle jest to negatywny scenariusz, zapowiada to negatywne scenariusze. Niestety formacje świecowe nie informują, jak długo może cena rosnąć, czy też spadać po pojawieniu się określonej formacji świecowej, więc na razie mamy tylko sugestię, że niedźwiedzie się obudziły. Obudziły się w obszarze przełamanego, dopiero co przełamanego szczytu, więc to, to jest dość cenna informacja, inform-, sugerująca, że e, okolice dwadzieścia cztery tysiące czterysta to jest jakiś opór, jakiś, ponieważ nie chcę nadawać mu ważności, skali ważności ze względu na to, że jeszcze nie wiemy, co się tutaj może wydarzyć, czyli jak głęboko potencjalnie przecena może sięgnąć. Ja oczywiście dwadzieścia trzy tysiące pięćset punktów traktuję jako kluczowy obszar związany z wykresem dziennym i tygodniowym, więc nawet cofnięcie się do pomarańczowej strefy jakoś szczególnie mi tutaj nie, nie wpłynie na moją ocenę tego wykresu, czy też po prostu trendu wzrostowego. Stany Zjednoczone zbliżały się wczoraj, zbliżyły się wczoraj do dwadzieścia dwa tysiące sto pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o parkiet technologiczny, więc ten układ wzrostowy cały czas tu funkcjonuje, ale trochę na siłę chyba są robione te szczyty. Każde przełamanie przynosi nam mocne cofnięcie. I wczoraj było dokładnie to samo, czyli otwarcie dobre, zamknięcie już poniżej ceny otwarcia, jest stąd też korpus koloru czarnego. Nie znaczy to, że dzisiaj coś się szczególnego wydarzy. Tam oczywiście, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, no to mamy sytuację Trump versus Tesla.
i związane z, ze z panem Muskiem spółki. Zobaczymy, jak to się wszystko zakończy. Panowie sobie głośno dyskutują. Niestety, ale też wpływa to oczywiście na rynki finansowe. U S trzydzieści pozostaje bez większych zmian, co w obrębie ostatnich dwóch, trzech sesji, ponieważ mamy świecę obok świecy. Pozostajemy poniżej przeceny, która jest z miesiąca marca, kwietnia, czyli czterdzieści dwa tysiące trzysta punktów, czterdzieści trzy tysiące punktów, przepraszam. Co w przypadku innych instrumentów amerykańskich, indeksów amerykańskich, tam cena jest powyżej. Tutaj te trzydzieści spółek zmaga się cały czas z tą, z tą wartością. No i dopóki się nie, nie zostanie to przełamane, no to nie ma co spoglądać gdzieś tam dalej na północ, ale tendencja pozostaje jeszcze przynajmniej chwilowo wzrostowa. To, co może martwić chwilowo, to ja przypomnę, że tam mieliśmy naruszenie czterdzieści jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt, więc nowy dołek się pojawił, więc jak nie będzie nowego szczytu, czyli wyjścia powyżej czterdzieści trzy, to rzeczywiście to będzie duża słabość, bo wtedy strukturalnie będzie to taka, taka, tak należy to odczytywać. Czyli mamy impuls spadkowy, bo jest nowy dołek, nie będzie nowego szczytu, czyli to jest korekta, a w konsekwencji powinien być trzecia fala, przynajmniej trzecia fala spadkowa. Ale na razie sobie to odkładam na bok, bo cena jest powyżej czterdzieści jeden czterdzieści jeden siedemset sześćdziesiąt, czyli zielonej strefy, więc szanse na przełamanie czterdzieści trzy cały czas gdzieś tutaj się pojawiają. S and P pięćset, struktura, która jest gdzieś tam, może nie w połowie, ale wczoraj przynajmniej była bardzo blisko połowy strefy rozciągającej się pomiędzy pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt a sześć tysięcy sto sześćdziesiąt, czyli nowy szczyt właściwie jest w zasięgu byków. To cofnięcie wczorajsze traktuję jako ruch korekcyjny, on nie zmienia za bardzo struktury wykresu, nawet jeżeli notowania cofną się do pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt i tutaj pojawią się kupujące, to też źle nie będzie i pozostaniemy w układzie dalszych wzrostów na amerykańskich parkietach. Dawno nie zaglądaliśmy do Russella, czyli do średniaków z rynku amerykańskiego. Tam, tam są dwa, trzy, cztery poziomy, które są bardzo powtarzalne w strukturze. dwadzieścia, dwa tysiące sto punktów jako najbliższy opór, wsparcie tysiąc dziewięćset, a w ostatnim czasie wydzieliło się albo przypomniało o sobie wsparcie dwa tysiące punktów i tutaj też sporo dołków powstawało, więc nie należy się dziwić, że i tym razem było podobnie, ale w tej chwili to dwa tysiące sto jest na, na tapecie z możliwością przełamania. Jeżeli to się uda, no to wtedy dwa tysiące trzysta, taki skok na dwieście punktów przydałoby się tu zrobić. W przeszłości to jest poważny kandydat na opór, więc trzeba jak najbardziej też i tym razem go uwzględnić. Ale jeżeli opór w trendzie wzrostowym, to oczywiście mówimy o końcu impulsu, początku korekty, więc to nie jest jakieś szczególne zmartwienie. No ale na razie dwa tysiące sto się jeszcze tutaj dość mocno nam broni.
To tyle, co ja przygotowałem na dzisiaj. Ja oczywiście zapraszam Państwa na kolejne nasze spotkania, ale już w przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o wideo, a w tym tygodniu jeszcze parę analiz pisanych na pewno znajdziecie Państwo na naszym serwisie mNewsowym. Dziękuję i do usłyszenia.